Julian Tuwim, okulary. Biega, krzyczy pan Hilary. Gdzie są moje okulary? Szuka w spodniach i w surducie. W prawym bucie, w lewym bucie. Wszystko w szafach poprzewracał. Maca szlafrok, palto maca. Skandal! Krzyczy Nie Niedowiary! Ktoś mi ukradł okulary. Pod kanapą, na kanapie wszędzie szuka parska, sapie. Szuka w piecu i w kominie, w mysiej dziurze i w pianinie. Już podłogę chce odrywać, już policję zaczął wzywać. Nagle zerknął do lusterka. Nie chce wierzyć, znowu zerka są, okazało się, że je ma na własnym nosie. Hej, Lisku. Czytał tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka, dzięki, że jesteś i do usłyszenia.